Witam i zapraszam na informacje. Rozpoczęły się matury.
Temat wybrałem pierwszy, tam był temat, bo powieść z Bolesława Prusa.
Smaki Beskidu Wyspowego.
Jakieś przekąski malutkie można spróbować, wydegustować.
Koniec marzeń Limanowi o drugiej lidze.
Ciężko będzie się utrzymać i coraz bardziej niestety ten spadek się przybliża.
W poniedziałek egzaminem z języka polskiego rozpoczęła się matura. W tym roku tylko uczniowie techników zdają ją według starej formuły. Wykorzystanie władzy absolutnej w noweli Bolesława Prusa z legend dawnego Egiptu oraz wizerunek matki w Dziadach Adama Mickiewicza i Zielu na kraterze Melchiora Wańkowicza to tematy, z jakimi zmierzyli się na języku polskim uczniowie techników.
Jaki temat wybrałaś?
Dziady, cześć ciocia Adama Mickiewicza. Nawet dość było dobrze.
Temat wybrałem pierwszy, tam był temat, bo powieść z Bolesława Prusa. I powiem, że nawet nie był aż taki ciężki temat, więc myślę, że nawet dobrze napisałem.
Nie było znowu tak źle, chociaż z tego co wiem, to liceum miało lalkę, co bardziej by mi odpowiadało.
W tym roku arkusze dla absolwentów liceów i techników nie były takie same. Licealiści są bowiem pierwszym rocznikiem zdającym egzamin w nowej formule, ci drudzy zaś ostatnim piszącym w starej.
Do tego roku uczniowie mieli opracować sobie bibliografię i prezentację na dany temat, który był zaproponowany przez szkołę. Mogli też zgłosić swój własny jakiś temat i potem musiał być zaakceptowany przez nauczycieli lub uczniów. I wtedy, a teraz niestety <laughs> będą losować pytania i odpowiadać na, na dany temat, który zostanie wylosowany.
Zdajemy wedle starej formuły, w związku z czym no, nie byli zaskoczeni, chociaż liczyli na lalkę. My mieliśmy e, trzecią część Dziadów, no i jakaś tam była legenda o Starym Egipcie i sporo też, no, powiedziałabym, pisało bardzo odważny temat.
Jeżeli chodzi o uczniów technikum, ja myślę, że dla nich zarówno egzamin zawodowy, jak i matura są bardzo ważnymi egzaminami. Trudno tutaj różnicować. Na pewno matura otwiera im furtkę do dalszej edukacji, natomiast egzamin zawodowy do kariery zawodowej.
Matematyka jak dla mnie było łatwe akurat, łatwiejsza niż polski przynajmniej. Dobrze mi poszło, przynajmniej tak mi się wydaje. trzydzieści procent powinno być.
Moim zdaniem polski wczoraj był dużo łatwiejszy, a matematyka to mnie zaskoczyła trochę te zadania, niektóre zadania otwarte były bardzo, bardzo trudne. Myślałem, spodziewałem się, że będzie coś łatwiejszego, no ale mam nadzieję, że trzydzieści procent będzie.
Przed uczniami jeszcze egzamin z języka obcego. Sesja egzaminacyjna, pisemna i ustna zakończy się dwudziestego dziewiątego maja. Monika Antosz-Grodzicka, T V dwadzieścia osiem. W minioną sobotę w Łukowicy odbył się Festiwal Smaków Beskidu Wyspowego. Organizatorem imprezy było Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Przyjazna Ziemia Limanowska. Tegoroczny Festiwal Smaki Beskidu Wyspowego odbył się w Łukowicy. Było nie tylko artystycznie. Tutaj na scenie mamy okazję podziwiać Przyszowian, ale przede wszystkim smacznie.
Starałyśmy się przygotować e, tradycyjne dania, e, kapustka z grochem, e, chleb ze smalcem, pyzy ziemniaczane e, z mięskiem, ze skwarkami. No i takie przekąski, coś na zimno, żeby goście mogli coś popróbować.
Jest chłodno, to gołąbki, a jeżeli jest znowu i nalewkę. A jak jest ciepło, no to każde jakieś przekąski malutkie można spróbować i degustować.
Głównym punktem festiwalu był konkurs, w którym jury musiało wyłonić najsmaczniejsze potrawy w pięciu kategoriach. Do rywalizacji o palmę pierwszeństwa stanęło siedem kół gospodyń wiejskich należących do dwóch lokalnych grup działania: Przyjazna Ziemia Limanowska i Dolina Raby.
Jak wyglądało przygotowywanie tego wszystkiego, tego bogactwa?
To znaczy się, nigdy nie mamy z tym trudności, dlatego że panie są bardzo chętne do przygotowania każdej jednej potrawy i raczej mamy już podzielone role. Jedne robią pierożki, ciasta i no i jedna gotuje, także że, że wszystko idzie w parze.
Podczas imprezy znany z naszych programów Jakub Kasiński przeprowadził pokazy kulinarne.
Co tutaj się gotuje w tym wielkim garnku?
E, tutaj mamy gulasz barani e, z piwem szczyrzyckim, e, z papryką, z pomidorami, e, z cebulką, dużo rozmarynu, przypraw. Myślę, że będzie bardzo fajnie.
Coś jeszcze do tego?
E, tak, tu, tutaj e, koleżanka e, piecze, można powiedzieć piecze, na blasze bez tłuszczu zgotowanych ziemniaków e, moskole. Są to placki znane prawie w całych Karpatach, e, z gotowanych ziemniaków, z mąki.
Ostatnim akcentem festiwalu było wręczenie nagród dla uczestników kulinarnej rywalizacji. W kategorii kołaczy i podpłomyków oraz nalewki regionalnej zwyciężyły panie z koła gospodyń wiejskich w Podłopieniu. Najlepsze ciasto z owocami upiekły panie z koła gospodyń wiejskich z Lipowego. Żur na zakwasie to specjalność pań z Wolicy. Najlepszą potrawą Beskidu Wyspowego szczyciły się natomiast gospodynie festiwalu.
Wszystko, co próbowałem, jest wyśmienite i smaczne.
A ja zapytam, co najbardziej jednak smakowało?
I tu jest problem, proszę <laughs> panią, dlatego że smakowało mi wszystko. Nie jestem w stanie ocenić i na szczęście dobrze, że nie jestem w jury, bo nie miałbym jak wybrać, który produkt najlepszy.
Ten festiwal jest pewnym rodzajem podsumowania działalności lokalnej grupy działania.
Tak, jest to już ostatnia impreza ze środków unijnych na lata dwa siedem dwa trzynaście.
I chcieliśmy właśnie zrobić takie, spiąć klamrą wszystko, co się działo do tej pory, czyli e, przeglądy kulinarne, e, jest festyn, e, na którym mieszkańcy i goście mogą się bawić e, i jako też ciekawostkę e, e, prezentujemy warsztaty. Właśnie tutaj panie z Koła Gospodyń Wiejskich z Męcinie e, prezentują nam bardzo ciekawe pokaz dawnych zawodów.
Reprezentujemy Koło Gospodyń Wiejskich z Męciny. Jesteśmy zapraszani na przeglądy. Jeżeli mamy program właśnie, mieliśmy z pieczeniem chleba, czy program żarnówka, wykorzystywane były te żarna i pokazane na scenie, jak, jak, jak się pracuje w takich żarnach, jak leci mąka. Wykorzystane były, wykorzystane były wszystkie rekwizyty, niecki.
Festiwal Smaki Beskidu Wyspowego zorganizowała lokalna grupa działania Przyjazna Ziemia Limanowska. Monika Antosz-Grodzicka, T V dwadzieścia osiem. Nie pomogła zmiana trenera, bo zespół prowadzony przez Marka Motykę w piątek przegrał z Błękitnymi Stargard Szczeciński zero do dwóch. Na sześć kolejek przed zakończeniem rozgrywek Limanowia zajmuje ostatnie miejsce w tabeli.
Błękitni w ataku, rzut wolny, szósta minuta spotkania. Jak na razie wynik w Limanowej bezbramkowy zero do zera. Ariel Wawszczyk w murze jednoosobowym tylko Arkadiusz Serafin. Sędzia Daniel Kruczyński dał znak, nikt tam nie minął się z piłką, jednak błąd popełnia Skrzyniarzi. Na listę strzelców wpisuje się Bartłomiej Poczobut. Za chwileczkę dokładnie tutaj zobaczymy tą sytuację, ale to dopiero pewnie z odtworzenia. Błąd defensywy Limanovii. Przyznam się szczerze, że z niegroźnej sytuacji tutaj już gospodarze tracą bramkę.
Straciliśmy dwie bramki, co na pewno ustawiło ten mecz, ponieważ drużyna tak doświadczona i tak zgrana, no miała więcej atutu, więcej spokoju, żeby, żeby to wszystko kontrolować. Tym bardziej, że mm, sytuacje ofensywne niestety nie wykorzystujemy, a błędy w obronie się powielają, mimo że szukam różnych rozwiązań, bo niby pole manewru jest, ale tak naprawdę strasznie nam to łatwo te bramki się traci i to mnie przeraża.
Poczobut tak dość nieporadnie, chociaż przedziera się przez strefę obrony Limanovii. Dośrodkowanie w pole karne Łukasza Kosakiewicza, bronią gospodarze. Strzał, widzę, ładna, piękna bramka teraz Kamila Zielińskiego, który popisał się ładnie, ładną sztuczką techniczną, ale wszystko rozpoczął Ariel Wawszczyk.
Nie mieliśmy tych sytuacji bramkowych za dużo. Tutaj bardzo dzisiaj Pribula był aktywny i z drugiej strony Ten Serafin też widać było, że dość dobrze się czuł, natomiast no brakło tej, tej końcówki, brakło tego ostatniego podania, dużo niedokładności i to mnie trochę martwi, bo, bo powiem szczerze, że troszkę inaczej sobie to wyobrażałem, a teraz widzę, że znowu kolejny tydzień będziemy musieli analizować, będziemy musieli się zastanowić, jak to na nowo ustawić, bo każde rozwiązanie, które na razie tutaj próbuję, mi nie wychodzi.
Co jeszcze pan może wykrzesać z tego zespołu?
Wie pan co, no <laughs> trudne pytanie, bo, bo wiadomo, że jak pan wchodzi do szatni teraz, to głowy zwieszone i każdy z tych chłopaków e, załamany jest, tak? Ale tutaj rozmawialiśmy z kibicami, też powiedzieliśmy sobie, że do końca będziemy walczyć, e, ile, jak się to mówi, zdrowia pozwoli i ile umiejętności pozwolą. Będziemy chcieli po prostu do końca walczyć o honor, bo, bo być może, że ciężko będzie się utrzymać i coraz bardziej niestety ten spadek się przybliża. Natomiast chłopcy chcą walczyć i chcą odbudować swoje, swoje nazwiska. Nie wiem, czy to się uda, bo na razie nam to nie wychodzi, ale marzę też o tym, żeby pierwszy mecz wygrać i chociaż tydzień mieć spokoju, żeby mogli z podniesionymi głowami po weekendzie przychodzić na treningi, bo na razie są totalnie przybici i absolutnie tutaj trzeba powiedzieć, że no zawodzą, no nie ma co. I tutaj musimy się nad tym wszystkim zastanowić spokojnie przez weekend.
Niewiele osób dziś pamięta, że w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych ulicami Mszany Dolnej i okolicznych miejscowości z okazji pierwszego maja organizowano wyścigi kolarskie. Inspiracją tego typu kolarskich wydarzeń był oczywiście legendarny wyścig pokoju.
Było popularne na tyle, bo to były wzorce, no wziąć tam Królaka, wziąć wtedy jeszcze Zielińskiego, wziąć, bo to były jeszcze wcześniejsze lata, jak Szozdy, czy tam tego Szozdy, czy Surkowskiego.
Wyścigiem pokoju to się interesowały takie stare babki nawet.
Dobrze tamten okres sportowej rywalizacji pamiętają Stanisław Chrustek i Józef Nawieśniak.
Pierwszy raz pamiętam, jechaliśmy do Kasinki, na drugi roz, ra, rok jechaliśmy w koło Lubonia, w koło Lubonia, w koło Lubonia, a do Lubnia, do Lubnia jeszcze, potem w koło Lubonia, potem znowu jakoś był wyścig do, do Limanowej z powrotem.
Do Lubnia. A, ale pierwsze do, do Lubnia. Do, do, do Limanowej, do Limanowej. Na...
No i tak, i tak właśnie było.
Ile osób brało udział w takich wyścigach?
No myślę, że tak gdzieś koło dwudziestu, może gdzieś tak się nazbierało, koło dwudziestu, może i więcej, no trudno pamiętać, to jest pięćdziesiąt lat temu, no. Ale gdzieś tak było, koło dwudziestu, dwudziestu pięciu, może do trzydziestu. No.
Mercedes, B M W, czechosłowacka Tatra i auta rodzimej motoryzacji, a więc Polonez, Syrenka i ten milicyjny Fiat. Te i inne zabytkowe auta z ponad trzydziestu można było oglądać i podziwiać w Mszanie Dolnej.
Miłość do motoryzacji, jak każdy mężczyzna ma. Ja tak, moja się tak ukierunkowała troszeczkę w tych, do tych starszych samochodów, e, których już no, w dniu dzisiejszym jest coraz mniej i e, no, można, można je zobaczyć właśnie na takich zlotach, na takich pokazach. Natomiast no, ja już od dwudziestu pięciu lat cieszę się tymi starymi samochodami, no i myślę, że tak mi już zostanie.
Mszana Dolna była jednym z kilkunastu miast na trasie piętnastego już Tatrzańskiego zlotu pojazdów zabytkowych. Tłumów na placu targowym, gdzie zabytkowe samochody parkowały, nie było, ale ci, którzy przyszli, wcale nie żałowali.
Wszystkie się mi podobają.
Co pan myśli o tego typu zlotach? Potrzebne, ciekawe?
Bardzo potrzebne, bardzo potrzebne.
Proszę powiedzieć, jak się prowadzi taki samochód?
No, fajnie, fajnie. Troszkę trudno, jest to wyzwanie, ale ja lubię wyzwania, więc odpowiadam jak najbardziej.
Já jsem vlastník tohoto auta již třicet pět let. Bylo to moje první auto, které jsem koupil, když mě bylo patnáct let. A stálo tenkrát tři tisíce českých korun.
Reakcje ludzi są bardzo ciekawe, zwłaszcza starszych, którzy ten samochód kojarzą ze swoich lat młodości. Wielkie zdziwienie, jedna pani się mnie pyta, czy to jest syrenka. Ja mówię tak. Taka czyściutka to niemożliwe, <laughs> prawda? Także jest, jest śmiesznie czasami.
I am here, I think, five or six or ten times, so you know what I am heard about this because I have so much time came here, must be a good.
Konwój samochodów piętnastego Tatrzańskiego zlotu pojazdów zabytkowych wyruszył w poniedziałek z Łabowej. Odwiedził między innymi Żegiestów, Muszynę, Krynicę, Szczawnicę, Krościenko nad Dunajcem. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.
Społeczna Szkoła Muzyczna w Tymbarku świętowała dwadzieścia pięć lat swojej działalności. W jubileuszowej uroczystości uczestniczyli uczniowie, absolwenci szkoły, rodzice, nauczyciele, a także członkowie stowarzyszenia.
Staram się jak mogę, aby ta szkoła kwitła. No i no, mogę powiedzieć, że z pełną satysfakcją, że tak się dzieje, że szkoła z każdym rokiem ma coraz większe sukcesy. No a jak tak pani dyrektor powiedziała, w tamtym roku ukoronowaniem tego było fakt, że jako stowarzyszenie prowadzimy publiczną szkołę muzyczną pierwszego stopnia w Tymbarku.
Skoro szkoła muzyczna, to nie mogło zabraknąć części artystycznej. Uczniowie placówki dali koncert pod tytułem Historia muzyki w pigułce. Zaprezentowali utwory najważniejszych polskich i światowych kompozytorów.
Szkoła przede wszystkim ym, nie tylko nas nauczyła grać, ale także wychowała.
To wszystko w tym wydaniu. Za uwagę dziękuję Monika Antosz-Grodzicka. Do zobaczenia.